O. Nikogo nie ma?
Will do. O!
O, są.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia. Zbliża się chmura gazu.
Ktoś tu kogoś skrzesił.
Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Tak, tutaj.
Tutaj by gość był.
Ruszam tam.
Lecę tu. Jestem trochę w plecy, dud.
No chodź, chodź, chodź. Gdzie się kumpla po lewej?
Ruszam.
Tak.
Wróg oznaczony.
Przebiega.
Wróg tutaj.
Idziemy do nich. Puszczaj mi nalot, czy nie?
Nie jesteśmy wróg. Poszedł sprzęt ofensywny.
W środku musi być chyba, co?
Tak, jest w środku. Wchodzę na dach.
Wlazłeś na górę?
Jego kolega jest w budynku obok, uważaj.
Zbliża się chmura gazu.
Rzucam sprzęt ofensywny.
Rusz się do
Nice.
Zlikwidowany.
bezpiecznej strefy.
Jednego zabiłem. Strefa zaraz będzie nas gonić.
Mhm.
Już nas goni.
A wiemy, gdzie on jest.
Co, wiesz gdzie on jest? Chodźmy stąd w pizdu. Z prawej?
Tak, tak, w tym budynku obok siebie jest.
Ale ja go nie widzę, on musi mieć ducha. Kurwa! Nie no!
Trafili mnie! Zaczynamy!
Dobij go.
A gdzie on kurwa jest?
No za, za murem, za murem. A, dobra, nie, po twojej stronie jest. A może jeszcze byś mnie wskrzesił, to już było w ogóle super. I, i uważaj na strefę.
Ty go nie widziałeś?
Widziałem, tylko wylazłem na niego tak, że on mnie zastrzelił, bo ja, ja nie wiem, co się...
Nie, ale nie widziałeś go na radarze? Na B S P?
Nie, nie.
Aha, to muszę mieć jakiś w takim razie atut, który mi pozwala, że widzę.
Nie wiem, o co chodzi, albo się coś spierdoliło jak zwykle. Nie może być inaczej. To zaraz, to jest jakaś zrzuteł. Obok jedzie pociąg. Zawrócimy go w drugą stronę?
Możemy, tylko nie, nie, nie daj się przejechać.
Spróbuję.
O!
<laughs> Ty kurwa pociągarska. Kurde, nie z tej strony. A.
Szybko.
Wszyscy członkowie oddziału są w bezpiecznej strefie.
Dlaczego wracamy?
Nie wiem, pojebało się temu pociągowi.
Nie, ktoś jest. No, wysiadamy.
Wysiadamy?
No tak, no przecież wracamy, no to bez sensu wracać, co nie?
No dobra, no. Ale wysiadamy kurwa na środku.
Mostu.
Hmm? Ty, wiesz co, otwórz. O nie.
No.
Otwórz mi te drzwi. Drzwi się odsuń. E.
Spoko, wyjebałeś drzwi tym ten.
Zamknij te drzwi. O, bo, bo obok nas gość ląduje. <gasps> O Jezu! Widzisz, jak mnie przydało?
God damn it.
<laughs> Ale nie na dach, co nie?
Ale kolesie się niefortunnie ustawili.
Dron z bombą. Lubisz to gówno?
O!
Coś tu się... To, to są... Yy...
Fuck, przez okno mnie zobaczył.
No mówiłem ci, że to jest okno.
Ale... Fuck.
No kurde, no.
Ja nie wiedziałem, tam jest okno.
Wiem.
Kompan trafił do gułagu.
O!
Jeśli przetrwa, wróci do walki.
To jest kontrola lokacji. Ku, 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 ku.
Ktoś z oddziału jest poza bezpieczną strefą.
O, kasy.
Wszystko ja miałem.
No tak, no.
B S P masz, B S P masz.
Zaraz.
Czyk. No to jest, masz rację. Co to w ogóle za gówno? To co? To lepsze? Nie, to był dymny? No.
Załóż płyt. Sprawdzaj łazienki, bo może w łazienkach będzie ten, ten, flara, co nie?
A, no dobra, no. Gdzie, gdzie to?
Almost.
<laughs> Almost, dokładnie.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Jeżeli to jest dobry hotel, to w każdym jest łazienka. No, dobra. Kur... No. Para chuja.
Zbliża się gaz.
Jest tu gdzieś jakiś ten?
Już nie ma skrzeszaczki.
Nie. O, patrz gość.
No już, już nie ma, w strefie już nie ma skrzeszaczki, co nie? Wszystko jest poza.
O nie.
A ty masz chujową broń. Możesz spróbować przeskoczyć do następnego budynku, jak chcesz, ale nie wiem, czy jest sens.
Nie, chyba nie.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Widzisz, następny budynek nie jest zły. Tak jak mówiłem.
No chyba tak, no.
I tutaj do tych drzwi od razu wskoczyć, które masz na wprost.
Super mi poszło z tymi drzwiami. Dzień dobry, jest tu kto?
Nie uważasz, że na budowie powinny być flary wskrzeszenia, jakby na przykład jakiś robotnik miał wypadek śmiertelny?
<laughs> Totalnie.
Nadlatuje chmura gazu.
Czy ty nie wywaliłeś właśnie dwóch granatów?
Chyba tak, lepiej mieć dwa granaty niż jeden ten.
To weź sobie przycisk w dół po prostu i weź sobie i to, i to. Będziesz miał w tym tym.
Może co? Co to jest? Karabin bojowy. Lepszy niż strzelba?
A może ten Lockwood jest lepszy, niebieski?
Mm. Tak naprawdę bym tu przejść, tak?
No, na dach możesz wyjść sobie.
To mnie zabiją z góry.
Tylko uważaj na tego kolesia po lewej, co nie?
O Jezu.
Jest pod tobą.
Pode mną?
Był poniżej, tak. Był poniżej ten po lewej.
Nie, nie. A, dobra, no. Kurde, no.
Mm-mm.
Zbliża się do was chmura gazu.
And now you're dead.
Mm. Jak tu się wyłazi? To idiotyzm. O kurwa. Prawie zginąłem na własne życzenie.
Dawaj do dziury.
Odpieprz się, typie.
Trafiłeś. Biegną.
Zostało dziewięciu, nie odpuszczajcie! Zbliża się chmura gazu.
Dobrze. Siedź.
Nowa bezpieczna strefa namierzona.
To na estakadzie.
No, no i ktoś jest?
Zbliża się chmura gazu.
Siedź, siedź.
Zabiją mnie tego do przełazi nade mną.
Jeszcze nie. Wytrzymaj.
Jakbym wiedział, że to będzie trwał, to bym sobie polatał dronem.
Jeszcze nie.
Licz mi, ilu gości zostało. Siedmiu. No to już nie.
Sześciu. Pięciu.
Udało wam się przejść do pierwszej piątki.
Trzech. Nie, czterech. Prawo.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
Dwóch.
Na górze są. Jezu,
Dziurę znaleźli.
Czas nam się kończy, dokończyć misję!
gdzieś mnie zauważyli, ale nie wiem jak.
No mają tam dziurę. Widzisz? Widzisz, tam jest, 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 jest róg, prawy górny róg jest wcelowany koleś. Już teraz nie będzie.
Nie widzę.
Zeskoczą, zeskoczą ci tędy środkiem. Tutaj przed tobą będą zeskakiwać.
Dobra, dobra, jest sekund.
Prawo, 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 prawo.
Do wszystkich jednostek, nie wykrywamy wrogów.
Bang!
Teren czysty.
Patrz.
<laughs>
Dzień jeden jest w drodze do punktu infiltracji. Widzimy was.
Kto się tego spodziewał?
What?
Trzymajcie się.
Say what?
Teraz porwie.
Ej, patrz, mój coaching zadziałał.
Nieźle.
Widzisz? <laughs> Znaczy lepszy niż mój coaching.
Panie. Ale koleś się obił, skacząc z tej estakady.
Oto i oni. Tak!
No tak, bez kitu, no.
Dobra robota!
I dlatego ty go jednym strzałem zdjąłeś.
Było tam bardzo niebezpiecznie. Przyjrzyjmy się. Niech cię chuj! Twardy z ciebie sukinkot.
Co?
Działasz zaradnie.
Lol.
Dobra umiejętność.
<laughs> Ja sobie kasę pozbieram.
Pozostańmy w gotowości, przed nami jeszcze kupa roboty.
Czterech, trzech.
Nie najgorzej. Co tu się napisał?